Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego prezentuje.
Przetwórstwo na poziomie gospodarstwa to szansa na podniesienie dochodu gospodarstw rolnych poprzez przejęcie części dodanej powstającej w łańcuchu dostaw żywności. Łańcuch dostaw żywności obejmuje rolnika, przetwórcę, hurtownika, detalistę. Rolnik może zwiększyć swój udział w cenie detalicznej poprzez skrócenie łańcucha albo też poprzez przejęcie jego części. Kiedy rolnik przetworzy sam surowiec w gospodarstwie i sprzeda go w postaci gotowego produktu, np. soku, wartość dodana w jego gospodarstwie wzrośnie. W Centrum Doradztwa Rolniczego w Radomiu znajdują się cztery moduły związane z przetwórstwem na poziomie gospodarstwa. Przetwórstwo zbóż, przetwórstwo owoców i warzyw, przetwórstwo mięsa i przetwórstwo mleka. Poza halami technologicznymi znajdują się tu pomieszczenia sanitarne, łazienki dla obsługi oraz szatnie i pomieszczenia sanitarne dla uczestników szkoleń.
W oddziale radomskim Centrum Doradztwa Rolniczego utworzono Centrum Praktycznego Szkolenia w zakresie małego przetwórstwa na poziomie gospodarstwa. Celem utworzonego centrum jest pokazanie praktycznych możliwości uruchomienia tego typu działalności w gospodarstwie. I rolnicy, uruchamiając tego typu działalność, mają możliwość wyprodukowania według tradycyjnych metod produktów, przetworzyć własne surowce i dzięki temu również podwyższyć swoje przychody, jak również stworzyć miejsca pracy dla siebie, dla swojej rodziny. W procesie przetwórstwa żywności koszty surowca to około 30%. Resztę to pośrednicy, koszty w części przetwarzania i dystrybucji. Jeśli rolnicy zaczną przetwarzać swoje surowce w swoim gospodarstwie, ta część nadwyżki pozostaje w gospodarstwie. Na tego typu działalność rolnicy mogą skorzystać z programu rozwoju obszarów wiejskich, gdzie praktycznie będzie możliwość w nowym okresie programowania dofinansowania około 50% kosztów inwestycji. Całkowity koszt inwestycji w zależności od procesu przetwórczego od 200 do 500 tysięcy złotych. Jeśli rolnik otrzyma połowę dofinansowania, to oczywiście te koszty są znacznie mniejsze. Według naszych szacunków inwestycja powinna się zwrócić po 5 latach. A więc jest to alternatywa, zwiększa się zainteresowanie konsumentów zakupem tradycyjnej żywności, poszukują tradycyjnej żywności i przez tego typu przedsięwzięcia rolnicy mogą rozwijać alternatywne działalności w swoich gospodarstwach, jak również tworzyć miejsca pracy.